Transformacja ludzkiej świadomości jest hamowana tak długo, jak długo myślimy w kategoriach dokonań, dzięki jakiemuś kombinowaniu czy jakiejś sztuczce. Takie przekonanie prowadzi do niekończącej się gry duchowego wywyższania się i współzawodnictwa na każdym poziomie. Mój guru jest bardziej efektywny niż twój, moja joga jest szybsza niż twoja, ja jestem bardziej samoświadomy niż ty, ja jestem pokorniejszy niż ty, ja bardziej żałuję swoich grzechów niż ty, ja kocham ciebie bardziej niż ty mnie. To właśnie nieustannie zachodzi wśród ludzi, którzy walczą i zastanawiają się, czy rozwinęli się choć trochę bardziej niż inni i tak dalej. Można to fałszywe i bezużyteczne współzawodnictwo całkowicie odpuścić. Wówczas doświadczamy tego cudownego uświadomienia, że już więcej nie jesteśmy tymi biednymi obcymi i zalęknionymi w świecie, którego nie stworzyliśmy. Lecz że każdy z nas jest fraktalem całego wszechświata, który w każdym momencie jest tworzony i który zaczyna się teraz. Nie rozpoczął się w przeszłości, ponieważ nie ma przeszłości. Jeśli wszechświat powstał w przeszłości, to kiedy powstawał, działo się to teraz i nadal jest tylko wieczny teraz. Wszechświat nadal powstaje i przekształca się teraz, zostawiając swoją historię za sobą jak ślad za statkiem przemierzającym ocean. Teraz. W liniowej percepcji czasu ślad po statku zanika, pozostawiając wrażenie przeszłości. Spoglądasz wstecz, by coś wyjaśnić, lecz wyjaśnienie znika. Nigdy go tam nie znajdziesz. Rzeczy nie są wyjaśniane przez przeszłość. W wiecznym teraz, nieliniowej percepcji czasu, rzeczy wyjaśniane są przez to, co dzieje się teraz. Teraz definiuje przeszłość istniejącą tu. To jest emanacją prawdy i odpowiedzialności, ponieważ w przeciwnym razie zawsze mógłbyś spojrzeć przez ramię i powiedzieć: ach, jestem taki, jaki jestem, ponieważ urodziła mnie moja mama, która była neurotyczką, ponieważ urodziła ją jej mama. I tak dalej, i tak dalej.
Stawiając czoła temu, że to ty sprawiasz swój własny świat, możesz doświadczyć niezwykłego wstrząsu, bo nie możesz winić nikogo innego za świat, w jakim żyjesz. I kiedy uświadamiasz sobie własną naturę tożsamości i wiesz, kim jesteś, wówczas nie przyjdzie ci z trudem, gdy obudzisz się pewnego dnia i odkryjesz, że jesteś fraktalem Boga, wiecznego, oryginalnego źródła wszystkości.